Warsaw Health Innovation Hub działa od 11 miesięcy. W tym momencie jesteśmy w fazie budowania strategii dla sektora akademickiego i zależy nam, żeby zintegrować wszystkich interesariuszy, żeby zacząć mówić wspólnym językiem, móc realizować wspólne projekty po to, żeby tą innowacyjność było widać z perspektywy pacjenta. To jest swojego rodzaju katalizator do tworzenia nowych, innowacyjnych rozwiązań w obszarze ochrony zdrowia.
Ta organizacja skupia najważniejsze firmy działające w branży medycznej, szeroko rozumianej branży medycznej. My z kolei jako Politechnika Śląska, jako Europejskie Centrum Innowacyjnych Technologii dla Zdrowia oferujemy ogromne zaplecze badawcze, potencjał naukowy i wieloletnie doświadczenie Politechniki Śląskiej, która często jest kojarzona z przemysłem ciężkim i górniczym, ale jednak technologie medyczne tu były od lat 60. rozwijane i to z sukcesem. Więc liczymy na to, że te nasze wieloletnie doświadczenie, ten potencjał połączony ze współpracą z czołowymi liderami w branży medycznej zaowocuje takim efektywnym transferem technologii i powstawaniem nowych produktów.
Współpraca w ramach Warsaw Health Innovation Hub rzeczywiście poprawi jakość medycyny w Polsce. Mamy tam firmy, które reprezentują szerokie grono eksperckości w różnych dziedzinach, w farmacji, w urządzeniach medycznych, w zarządzaniu danymi. W związku z tym wydaje mi się, że ta współpraca może wypracować takie projekty, które rzeczywiście będą się skupiały na takich kategorycznych problemach, które rzeczywiście w naszym sektorze ochrony zdrowia występują. Raczej już w tych czasach innowacja nie powstaje w wyizolowanych ośrodkach, tylko jest to miejsce, w którym ta myśl jest dzielona pomiędzy różnymi interesariuszami. W związku z tym dla nas bardzo ważne jest bycie w takim miejscu, w którym te pomysły nowe są generowane i być uczestnikiem takich projektów, które rzeczywiście są w stanie dostarczać lepszą opiekę nad pacjentami w Polsce. Czy to przez zarządzanie danymi tych pacjentów, czy to przez usprawnianie procesów, które pacjent przechodzi w szpitalu, czy podczas długoterminowej opieki w domu.
Wiedza i doświadczenie partnerów biznesowych umożliwi nam wdrażalność tych projektów, bo tak naprawdę projekty, które są naukowe, to często trafiają niestety na półkę, a nam zależy, żeby mogły być wykorzystywane przez polskiego pacjenta, przez europejskiego pacjenta i też przez pacjenta na całym świecie.